Don't stop, turn that up, take it higher. Tear this mother up, start a riot. Don't stop, turn that up, take it higher. Tear this mother up, start a riot. There's a glitch inside my system, rushing through my whole existence. Got me twisted, can't resist it. Something flipping on my switches. Take 'em, break 'em, make 'em feel it. Mix it up and mess up, feel it. Pressure is riding me hard. Killer goes right to my heart.
Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, ja jestem TJ i chciałbym was dzisiaj zaprosić na nową serię z cyklu TJ Playing Games, a zajmiemy się Crysisem trzecim dzisiaj. No, powiem wam szczerze, czekałem z niecierpliwością na tą produkcję i nie zawiodłem się, gdy ją dostałem, a dostałem ją fartem, bo po prostu kumplowi komputer nie spełniał wymagań, jakie obsługuje ta gra. No i dzięki temu dostałem po prostu klucz do Origina i mogę właśnie wam ją teraz przedstawić. Także po prostu gra na samym początku urzekła mnie swoimi efektami i swoim wyglądem. To jest naprawdę cud miód i orzeszki jak dla mnie. I naprawdę powiem wam szczerze, wymuszenie przez CryEngine3, jak to woli płaczący silnik, Direct 11, no naprawdę tutaj robi swoje. Popatrzcie się na te krople wody odbijające się od po prostu przedmiotów, jak to pięknie wszystko tutaj wygląda. To nie jest wszystko, bo jak zobaczycie w dalszej części, to będzie jeszcze lepiej. Naprawdę poziom rozgrywki jest na wysokim poziomie.
We've got to get you in there, inside the dome. There's a war starting.
Gram na maksymalnych ustawieniach, jakie obsługuje ta gra.
The Alpha Ceph? No. Remember those guys who shot you for the Capians in Siberia? The guys who had you in lockdown for God knows how many years?
A specyfikację mojego komputera macie podaną na kanale YouTube, także albo pod koniec filmiku zrobię jakieś screeny,
The guys who tore the nanosuit from my flesh? The guys who were going to do the same to you? Cell?
jak to po prostu wygląda, jakie mam ustawienia, albo mam wszystko po prostu na very high, jakie mogą tylko być ustawienia.
Those guys! Oh, forget it.
Ciekawy po prostu model konfigurowania broni pod nasz po prostu poziom gry. No i mamy do wyboru trzy Trzy okienka, w których mamy do ustawienia amunicję, scope, czyli celowniki optyczne, po prostu rzeczy wszystkie. No i barrel, czyli po prostu końcowe po prostu części, które możemy zamontować po prostu do naszej broni. W tym przypadku mamy tłumik dźwięku, tutaj jest tłumik płomieni i dłuższa lufa. Tutaj jest laserek, tak jak mówiłem, i po prostu zwykła muszka, czy szczerbinka, jak tutaj woli. Ja sobie tutaj wezmę tłumiczek, dam. Tutaj mamy magazynek z podstawową amunicją. Tutaj jest amunicja mocniejszego kalibru. No ale to wszystko zobaczycie w dalszej części. Oczywiście, jak się zdążyliście, przepraszam bardzo, zdążyliście zauważyć, mam angielską wersję, ponieważ moim zdaniem jest dużo lepsza niż polska. Polski dubbing jakoś do mnie nie przemawia. Wolę oryginalny angielski dubbing, jak jest po prostu oferowany tutaj przez grę. O wiele przyjemniej to brzmi niż nasz rodzimy. Nie to, żebym coś miał do po prostu naszego dubbingu, ale naprawdę wolę oryginała.
We're walking straight through the front door. Surprise is going to be our only chance.
Tak samo napisy, jakbyście chcieli, macie po angielsku.
No one's crazy enough to give this a go.
Jak ktoś rozumie, no to bardzo dobrze, ja rozumiem, także mi to tam nie przeszkadza.
Let's do this quietly. They've got QRF teams on standby.
Bardzo fajny motyw, możemy sobie podnieść rzeczy z otoczenia i rzucać w przeciwników. Dobra, weźmy sobie tu guna. Tłumiczek. No i tylko tyle mam niestety do wyboru.
Shit! Reinforcements.
Motyw oznaczania po prostu przeciwników, który wolę sobie po prostu pooznaczać przeciwników, gdzie ich mamy, żeby nas po prostu nic nie zaskoczyło podczas rozgrywki. No i co jest główną rzeczą, to chciałem przedstawić wam, jak powinno się grać w Crysisa.
Sometimes I feel sorry for these bastards.
Nie tak jak to po prostu inni preferują opierać się głównie na łuku, który, no, powiedzmy, jest główną zabawką w grze.
Mostly, I just kill them.
Ja naprawdę wolę się dobrze pobawić i tak się powinno właśnie grać w Crysisa, nie to, że ktoś się będzie skradał. Oczywiście skradać się też można, ja tam nikomu nie bronię, ale po prostu taki poziom rozgrywki jest dużo przyjemniejszy niż jakby się miało opierać głównie na łuku. Tam mamy ammo.
Okay, let's move.
Dobrze, no to weźmy sobie tam, skoczmy jeszcze.
Weźmy tu, co to jest? Dobra, wszystko jasne. Hopsia, hopsia. No, dobrze, otwórzmy sobie te drzwi. Uzupełnimy sobie ammo. I ruszamy dalej. Oczywiście poziom po prostu ulepszeń broni jest odblokowywany z czasem. Tak zdobywamy po prostu większe doświadczenie.
Romeo 1, moving to target, over.
Tak samo możemy sobie ulepszyć nanokombinezon dopiero wtedy. Dostajemy punkty tam, na podstawie których możemy sobie właśnie wybrać nanokombinezon według własnych potrzeb. Zostawimy filmik prezentujący po prostu przekazanie tego osławionego łuku, którego tak bardzo po prostu nie lubię używać.
That was a bit messy. Maybe you need this. A bow? Yeah, makes you an invisible silent killing machine.
Chociaż dwa rodzaje strzał, jakie mamy dostępne, no, są całkiem, całkiem fajne.
Serious kit, this. You like it? No. Well, that's because you haven't heard the good part. Carbon lasers map that bow to your nanosuit.
Tak jak już mówiłem, to jest łuk jest grą, Boże, grą.
It has enough kinetic energy to stop a rhino dead.
Łuk jest dla lubiących po prostu się skradać.
With interchangeable heads, you can drop an explosive charge on any target.
Ja nie lubię się skradać i korzystam, głównie bazuję na broni palnej.
And best of all, you stay cloaked. You like it now?
Nie, kurwa, nie!
I'm coming around. Good. Now let's move out.
Dobra, ruszamy, ruszamy, bo
Let's go.
nie ma co pierdolić o głupotach. Seria dzisiaj w sobotę, jak to będziecie oglądać, będą dwa odcinki. No to z racji tego, że po prostu ostatnimi czasy miałem problemy ze sprzętem na moim kanale, nie ukazywały się żadne filmiki.
Romeo 1, we've breached Foxtrot 4. Burnout prepped and ready, over.
Także dzisiaj waszym oczom pokażą się dwa filmiki.
What's going on here?
Mam nadzieję, że zostaną przyjęte bardzo dobrze,
I got you covered.
bo nagrywam to po prostu specjalnie dla was, z pasją i wolę nagrywać dla was, po prostu grać dla samego siebie. No a jeszcze w takiej chwili reload, no i bardzo po prostu.
Clear. Somebody back me up! Get the hell out of there!
O fuck, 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 fuck.
I'm covering. Fire on him!
Shotgunika nie chcę.
Advance the last point of contact.
Skakuj się do góry, dobrze. Headshot tylko.
Lock him down! Damn it! Somebody back me up! Shit! Damn it!
Szybki reload.
Firing! Move to cover! Fall back! Fall back!
Tak się powinno grać w Crysis.
Fuck! Send reinforcements now! Damn it!
Let's move.
Wszyscy.
Roger that.
Mamy tu jakąś broń ciekawą? Tam są pukawki, tam są pukawki, te mnie nie interesują. A, to mnie nie interesuje, to broń. Dobra. Lecimy dalej. Dawaj, dawaj, psycho. Dane.
Romeo 1, Romeo 2, burnout is complete. Over.
Co tu mamy? Aha.
Shit!
Dobra. Sposób hakowania. Dość prosty, ale całkiem, całkiem przyjemny. Przyjemny to jest, jak możemy sobie sami potwierać tutaj wszystko.
What the hell are we walking into?
This is Cell's home front.
Dobrze, dane.
They've got about one, maybe 2,000.
Jakieś ammo.
And the Ceph?
Come off it, mate. The aliens are finished.
Tam jest ammo.
You should know that by now.
Dobrze. Lecimy. Ammo. Dane. Okej.
Oh, you've got to be kidding me.
Come on, Cycle, let's move.
Teraz krótka konwersacja.
Show me your face.
Psychola.
You cut me out my fucking suit, now show me your face!
Cycle, let's go.
I will find you. I will fucking find you!
Ja, kurwa, motherfucker! Tu jestem.
You're awake when they cut you out, you know.
Wielki brat zaprasza cię do pokoju zwierzęt.
A lot of the lads died screaming. Their hearts gave up from the shock. Oh, fuck it.
Szybciej się zastanawiaj.
Come on.
No, w końcu.
Let's go. Okay, I'll give you cover. Let's link up on the far side.
Psy będą coś osłaniał. Dobrze. Oznaczę sobie ich tutaj ładnie. Łuczek. A weźmy sobie elektryczne. Dobrze, no i co? Skitrajmy się tu.
Lay down suppressive fire! Heads up! He's close!
I wypatrzyli nas.
Oh, shit!
O!
They're here, Client!
Dobrze, no to.
Actual 2-4, HVT is at the bridge area 5, Delta 6. Need backup.
Ej, kurde, wsparcie wezwali.
Over!
No i co? A.
That just made my job a little bit harder.
Epickie są te wybuchy. Dobra. Broń. Mamy pancerz. Dziwko. Headshot szmato. Szybki reload. O, gin szmato. Wszyscy. Wszyscy. O kurwa. Pokaż mi tu, co ty masz. Skara oczywiście sobie weźmiemy. Ammo.
Dobrze, no. Lecimy dalej.
Hold on. Be there in a second.
Wszystko.
Bollocks. Change of plan.
You sure you can handle this from your side?
Piss off. I don't need a fucking dive suit.
What the fuck? Jakieś skanowanie otoczenia, albo chuj wie co to jest. Word. Broń mamy. Kiwolt, tak, ale Kiwolta nie chcę. Kiwolt jest dobry. Elektryczna broń, powiedzmy taka. Dobra na cepidów i jakieś większe grupki, po prostu gdzieś jak jest woda. No to sobie całkiem przyjemnie radzi. Ale weźmy sobie Skara oczywiście. To jest tłumiczka. Tutaj, tutaj. O, okej. Dobra, to tutaj mamy checkpoincik. Czyli ja się z wami będę żegnał
Push forward and we'll link up further down, okay?
Roger that.
pomalutku. I w kolejnym odcinku zaczniemy sobie właśnie od tego miejsca.
Moving out.
Także jeśli wam się podobało, zostaw jakiś miły komentarz, oceń filmik pozytywnie. No i jeśli chcesz zagościć na moim kanale, to zapraszam do subskrypcji. Także trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, pa.